Jaki jest plan na dzisiejszy trening?
Przeżyć.
<laughs> Jedziemy się ogarnąć, po drodze musimy kupić jajka. Na chwilę kończymy z imprezowaniem i żartowaniem. Zaczyna się teraz główna część wyprawy, czyli będziemy podziwiać widoczki, zaraz wam je pokażę. Kurczę, jeszcze niedawno narzekałem, że all inclusive mi się przejadło, a już powoli zaczynam tęsknić.
Wracamy tu częściej.
Przyjeżdżajcie na Teneryfę, yo! <laughs> Witam was już dnia kolejnego. My dzisiejszy dzień zaczynamy na siłowni i w klubie bokserskim. Chłopaki chcą się trochę wyszaleć. Ja dzisiaj trening odpuszczam, ale będę im towarzyszył w roli mediatora. Jaki jest plan na dzisiejszy trening?
Przeżyć.
<laughs>
Otra. Eso. Otra. Eso. Pa, pa, pa. Eso. Otra. Otra. Pa, slip derecha, va.
Towarzystwo nam się rozgrzało i grubo cisną z treningiem.
Otra. Pa, va. Voy. Ahí. One, two, hook, chain. Punto. Tres, voy, two side, one, two. Eso.
My już po treningu, fajna dawka zdrowego wysiłku, polecam wszystkim spędzanie wolnego czasu w ten sposób. Na chwilę kończymy z imprezowaniem i żartowaniem, jednak tylko na chwilę. Zaczyna się teraz główna część wyprawy, czyli wycieczka kamperem. Dzisiejsza noc będzie w kamperze, nie możemy się już doczekać. Dzisiejszą noc spędzamy prawdopodobnie na wulkanie, o ile nasz wamper dojedzie na wulkan. Jesteśmy pozytywnie nastawieni, bo daje radę. Czy sobie poradzi w górach? Zobaczycie sami.
Za dwieście metrów na rondzie trzeci zjazd.
Zanim zaatakujemy wulkan, jeszcze szybkie zakupy. Wybieramy się właśnie po artykuły pierwszej potrzeby. My sami nie wiemy, co tak naprawdę chcemy. Okaże się w sklepie.
Woda,
Klasyczne zakupy. Pieczywo, woda, coś na chleb, kabanosy hiszpańskie.
kabanosy, na zestaw przetrwania.
O, jest pieczywo. Może takie zapakowane już bułki, żeby nie było bałaganu.
No.
Te brązowe fajne, takie ciemne. O, ktoś głodny chyba dzisiaj będzie. Przyszedł czas trudnych wyborów. El Aguila, Dorada.
Nie wiem, czy to jest...
O, o tu...
No, no to akurat takie osiem jak znalazł.
Akurat. Osiem. O, tu będzie musztarda jakaś na pewno. Wózek robi pyr, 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 jak nasz wamper. Tak nam się spodobał sklep, że idziemy jeszcze raz dookoła. Tak wyglądają nasze zakupy. Tutaj taki śmieszny widok. Mikołaje w taką temperaturę, w taką pogodę kompletnie tutaj nie pasują. Jesteśmy po zakupach. Total jest czterdzieści jeden trzydzieści trzy.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie pierwszy zjazd.
My robimy sobie pierwszą pauzę w trakcie naszej wycieczki na szczyt wulkanu. Będziemy podziwiać widoczki, zaraz wam je pokażę. Jeżeli chodzi o nasz mini kamper, o, jest głośny i w środku, nazwijmy to grzecznie, pachnie dieslem. Nie wiem, czy tak powinno być w sumie, ale no nie mamy innego wyboru. No co, trzeba jechać, trzeba być twardym, a nie miatkiem. Idziemy robić instagramową sesję na skałki. Łukasz już tu był, bo to Łukasz jest stałym bywalcem na Teneryfie. Chłopak wie, co mówi, że jak mówi, że warto, no to warto. W ogóle to jesteśmy około dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza i nie wiem, czy po prostu to wczorajszy wieczór ze mnie wychodzi, um, czy też może ta wysokość tak wpływa na mnie, ale kręci mi się w głowie. Możliwe, że to wczorajszy wieczór w połączeniu z brakiem kondycji daje o sobie znać. No ale co zrobić? Może jeszcze kiedyś będzie lepiej. Te słynne skałki, które ludzie wbijają się robić zdjęcia. Fajny klimat. Właśnie poza kamerą powiedziałem <laughs> Łukaszowi, że no, czuję, czuję, że jest trochę inne powietrze tutaj i trochę inaczej się oddycha i Łukasz potwierdził, a chłop się trochę zna, <laughs> że to jednak ta wysokość tak wpływa na mnie. Zaraz się przyzwyczaimy, spokojnie. <laughs> Może to pomoże, nie wiem. Po schodach, na wakacjach. Kto to widział? Czego się nie robi dla pięknych ujęć. Widzicie? Widać, że tutaj dużo ludzi z branży, wszyscy nagrywają. Łukasz mnie tu nie zabrał dla pięknych ujęć i sesji instagramowych. Raczej zabrał mnie po to, żeby zobaczyć, jak zdycham na tym podejściu. No. Ludzie różne mają hobby. To chyba było warto tu się wczłapać te pięćdziesiąt kroków. Ciężko oddycham, ale tak, tak, to już ta wysokość, wysokość.
Łukasz mi powiedział, że to jest pierwszy punkt widokowy.
Nie, no tutaj tylko za skałkę jeszcze.
A jeszcze jedna skałka. Dobra, może przeżyję. Czekajcie, żebym tylko nóg nie połamał.
Mm,
Spacerek. Nieco wyższa ode mnie. Łukasz myślał, że się tak szybko poddaje i nie będę chciał iść na drugą skałkę, a ku jego zaskoczeniu wyraziłem aprobatę ze swojej strony. Nie, tu trzeba było zabrać sprzęt do wspinaczki, nie do nagrywania. Jakieś kurcze trawersy. Ale wieje. Podejście na drugi punkt widokowy. Kolejny test kondycji. Mam nadzieję, że cokolwiek słychać, ale moi stali widzowie są chyba przyzwyczajeni, że rzadko tak bywa na moich filmach. Łukasz, przyniósłbyś mi wodę z samochodu.
No. Wiadomo.
Ty się tam śmiej w tle, będziesz miał trzydzieści lat, to zobaczysz. Zaczynamy powrót do auta. Skoordynowaliśmy nasze plany. Nie zostajemy tutaj, nie zostajemy na wulkanie. Jedziemy na północ wyspy. Łukasz mówi, że naprawdę warto się tam wybrać, więc schodzimy. Tutaj zejście jest łatwiejsze, są schodki, nie jest tak stromo, ale trzeba patrzeć pod nogi, no. Rozsądek przede wszystkim. Kurczę, jeszcze niedawno narzekałem, że all inclusive mi się przejadło, a już powoli zaczynam tęsknić. Ty, a jakby zrobić takie all inclusive w campervanie, wiesz, trzy miejsca z przodu, jedziesz z tą koleś, który cię obsługuje cały czas, nie? Gotuje, przyrządza ci drinki.
Jak byłem w Rosji, to lokal zgotował, nie? Właśnie był kierowcą busa, a przy okazji też yy, jak były postoje, to jakaś kuchenka i tak dalej i robił jedzenie. Na Syberii.
Warto.
Każda forma ma swoje uroki, nie? Jakieś. Mi tam się podoba, tak jak samemu zwiedzasz, no to fajnie, bo eksplorujesz sobie świat samemu. Ale z lokalsami też jest fajnie, bo znają jakieś tam smaczki, nie?
A, no to pewnie, pewnie.
Zabiorą cię w jakieś fajne miejsce, opowiedzą coś, jakieś tam kulturowe rozkminki, także jest też fajnie, więc no.
Mhm. Tu warto skorzystać z tej okazji i wspomnieć, że Łukasz, zanim próbował swoich sił jako vloger, e, wybrał się e, na wycieczkę koleją transsyberyjską i skończył w Chinach <laughs> na chwilę, ale był.
<laughs> Tak było. Tak. Cztery, cztery dni w Chinach z finiszem w Pekinie.
Cztery dni. No. Czyli widzisz, może teraz mi trochę ciężko to powtórzyć, ale może warto się wybrać.
No właśnie teraz paradoksalnie, gdyby nie stan właśnie sytuacja na świecie, to też by było dużo łatwiej z wiedzą, którą posiadam, no nie? Ale teraz pchać się do Rosji, to tak raczej
A wracamy do wehikułu. Ja jako pilot wycieczki pomogę Łukaszowi wyjechać. Stoi.
jak będziemy mieli kluczyki, to wyjedziemy.
Nie, nie wiem, że zgubiłeś. Już widzę, jak właścicielowi chce tu się wjeżdżać, nie?
Może nie ma zapasu.
Może nie ma zapasu nawet. Palimy dziada.
O, ten dziad środkiem. Kolejny, nie zetnij go. Czemu nie? No to to już mało rozsądne jest.
Chciałbyś tam spać?
Nie, nie dzisiaj. Ciśniemy dalej.
No nie jest to najprzyjemniejsza jazda dla pana samochodzika chyba. Nie podoba mi się. Tak oto przepiękna teneryfiańska pogoda zamieniła się w przepiękną londyńską pogodę.
A tutaj po prawej stronie macie obserwatorium astronomiczne.
Teneryfa jest jednym z najlepszych punktów na świecie do obserwowania nieba i gwiazd. Z tytułu położenia, czystości powietrza i tak dalej. Jest bardzo popularna i też tu przyjeżdżają fotki ludzie często robić, tacy, którzy się parają fotografią nieba.
Można też tutaj spotkać takie gwiazdy jak my. <laughs>
Wielkiego formatu.
Można też tam zdjęcia robić. dwa tysiące dwieście metrów nad poziomem morza. No jesteśmy nad chmurami. I fajnie jest, fajnie jest. Dawno nie byłem nad chmurami. A jeszcze w tle, na horyzoncie mamy szczyt wulkanu. Łukasz mówił, Łukasz mówił, że tam jest taka kolejka linowa.
Tak, szczyt El Teide.
O, właśnie spadły moje okulary.
Wiedziałem, wiedziałem, że to się tak wydarzy.
A, dobry zwyczaj, nie pożyczę. Całkiem spoko to wygląda. Tam w ogóle widziałeś, Łukasz, w dole jest taka trasa. Cieka- Można tam jechać samochodem?
Tak. Wiesz co, dużo jest takich dla tych z Parku Narodowego, nie? Jakichś służb ochrony i jakichś tam leśników.
A, no tak. Robimy szybkie selfie, ciśniemy dalej. Jest spoko. Ruch się na drodze rozładował, nie powinno być e, dużego trafiku.
W ogóle nie powinno być trafiku. Pytanie, czy na postoju będzie miejsce w tym, gdzie, gdzie chciałbym się zatrzymać, bo tam jest taki bardzo ładny widok i na końcu jest taki zbudowany z drewna domek, to ma jakąś fachową nazwę w ogrodnictwie, ale nie wiem jak.
Domek drewniany.
Tak, domek drewniany nad Bieszewem, czy gdzie to tam było.
<laughs>
I tam właśnie jest ten super widoczek, jakby można było sięgnąć chmur.
No to jedziemy, sięgać chmur. Sky is the limit. Zatrzymaliśmy się na chwilę na stacji benzynowej. Czas na jakiś szybki lunch i może umyć szybę w samochodzie, bo nie ma <laughs> płynu do spryskiwaczy i nawet...
Ja myślę, że problem jest większy z wycieraczkami, a nie z płynem.
Haha, też. Dobra, wbijamy się, nie? Najpierw coś jemy chyba.
Jo, jo.
Udało nam się zamówić jedzenie, piwko, kawę. I jeszcze będzie próba zamówienia deseru, ale to na pewno mi się uda.
Próba.
Zatrzymaliśmy się przy tej knajpie, no i jak chwaliłem się przed chwilą, że udało nam się zamówić jedzenie, chyba udało się nam aż nadto.
Koryto.
<laughs> No nic, muszę pomóc Łukaszowi, bo biedny nie da rady. Udało nam się pokonać frytki, ale jeszcze wjechał deser. Pół bułki zostało na później. I no i kolejne piwko.
Ale na browara jest miejsce zawsze, widzę. Na browara jest osobny zbiornik u tego pana. Przed chwilą już mówił, że umiera i nie da rady, a jak przyszło do zamówienia, to proszę. I jeszcze piwko do tego.
Kłamałem. Jakby kogoś interesowało, to te gastronomiczne przyjemności kosztowały nas szesnaście euro, tak się prezentuje rachunek. No wydaje mi się, że jest to fair cena w porównaniu do tego, co było na talerzach.
Ach. Przecież to jest niemożliwe. szesnaście eurosów na dwie osoby, za dwa piwa, dwie kawy, główne danie, taką porcję dużą frytek, dwie kanapki i jeszcze jakiegoś słodkiego rogala.
Porcje frytek. I jeszcze na wynos zostało.
Za szesnaście euro, przecież w Polsce w kawiarni byśmy zapłacili pięć dych za osobę.
A, no tak, jeszcze był deserek.
Tak jak w Toruniu na przykład piętnaście złotych za kawę, dwadzieścia pięć za kawałek ciasta, masz cztery dychy, więc wow! Polecamy tu częściej.
Przyjeżdżajcie na Teneryfę, yo! <laughs> Był plan, żebyśmy zostali na tej stacji na noc, bo tak nam się spodobało.
Stacja była super, najlepsza stacja ever.
Przyje- Przyjedziemy na dłużej tutaj.
Mało czasu mamy. No.
A zapewne jeszcze kiedyś przyjedziemy.
Czyli znowu przyjedziemy. To już wychodzi na to, że przyjedziemy.
No jak taka stacja.
Skoro obiecałeś <laughs> wszystkim tłumom.
A, jak wiesz, widza nie możesz oszukać.
No tak. Jak piętnastu widzów by mogło pogonić z widłami. Ciekawe, którędy on nas prowadzi, ja tu nigdy nie jechałem. Ale idzie pod górę jak zły. Chyba odpoczął też, bo jakiś taki lepiej ciągnie. Chyba na wszystkie gary zaczął palić. Mam nadzieję, że tam w ogóle będzie słońce, bo to jest właśnie ta jazda, że tutaj zawsze są chmury. Oby burzy nie było za dużej, bo nas opali na bok. Fajne te uliczki, nie za szerokie.
Już wam pokazuję.
Jak tu będzie jakiś drugi kamperowan jechał, to będzie wesolutko.
Zawsze jest wesoło, jak się dwa wampery spotkają. <laughs> Także widzicie sami, e, humory dopisują.
Co mają nie dopisywać, jak jest pięknie, jesteśmy na wakacjach. Podróżujemy bezstresowo. O, wiesz, że już tu nie wrócimy, nie? Jak będzie trzeba zawrócić.
Jest git, jest git.
Ale mam coś mieszane uczucia, gdzie on nas wiedzie, czy tam... Dobra, tędy jechałem kiedyś już. Ciekawe, te knajpy.
Patrz, jakaś kolejna knajpa ciekawa. O, takie hobby, że ciekawią mnie knajpy.
Zobacz, ale ale
Też chyba nie jesteśmy aż tak w turystycznej części, nie?
Tu nie.
Tu nie, no.
Tutaj już to bardziej lokalsi, nie? No bo też pogoda, więc generalnie podobno kiedyś tak było, że na północy się działo życie i tak dalej, a na południu była susza i nie było nic, ale później jak zmodyfikowali te wszystkie systemy doprowadzenia wody i w ogóle, to cały ruch turystyczny się tam przeniósł.
No, no, no.
Znaleźć takie wielkie hotele, które widać, że miały swoje lata świetności gdzieś tam w latach osiemdziesiątych, które wymagałyby remontu, odmalowania i to jest takie creepy. To ma wiele właśnie miejsc takich urokliwych, gdzie jak ci się znudzi siedzenie na plaży i smażenie, no to możesz sobie jechać zobaczyć. Oczywiście będąc na jakiejś wycieczce all inclusive w czterogwiazdkowym hotelu, no to tego wszystkiego nie zobaczysz.
No nie.
Dajcie znać w komentarzach, ile lat ma Łukasz.
Teraz powiedzą, że więcej, bo jestem nieogolony.
Pierdzieli, to doklejana broda jest.
Tak, żeby nie chcieli dowodu wreszcie.
<laughs> A tu można kupić rośliny. Kaktusy widzę.
Mostek to jeszcze, jak ktoś nie wie, to na Teneryfie była największa katastrofa lotnicza. Zderzyły się dwa samoloty, jeden, który kołował do startu, a drugi, który lądował. czterysta osób, czy ile zginęło? Gadanie i pilotów, i kontroli wieży. Perowan ma ciężko coś, a tutaj widzisz, co się dzieje na mapie.
Czy to nie jest ta droga, którą nam nie pozwolili jechać?
Nie, nie, to nie ta część wyspy, aczkolwiek może on nie myślał o tym, że my się tu zapuścimy.
O, jest żadna. Pauzujemy na chwilę, bo znalazł się fajny punkt widokowy, a zaraz zobaczycie, jak to tak naprawdę wygląda sami. Proszę bardzo. Można kupić owoce, jakieś wypieki. G P S pokazywał nam, że zostało nam cztery kilometry do celu. Jak to dojechaliśmy, nagle zaczął pokazywać osiem. Jeżeli to jest nasza pomyłka, warto tu zajechać.
No pomyłek.
Nie ma pomyłek? To wszystko zaplanowane?
To jest wszystko zaplanowane.
Sami słyszeliście. Przyjechaliśmy na kolejny punkt widokowy, tylko że jest mgła. Zaraz zobaczycie, <laughs> jak piękny jest widok tutaj. Podejdę nieco bliżej, tak żebyście dobrze widzieli. Tak więc prezentuje się to z bliska w ten oto sposób. Co sądzicie? Chmury tutaj są naprawdę nisko. Nic nie widać, kompletnie nic nie widać. No, dosłownie nic nie widać. A tobie się podoba?
Bardzo ładnie. O proszę, kolejny punkt widokowy.
W trasie jesteśmy tak naprawdę od paru godzin. O której wyjechaliśmy?
dwunasty?
O dwunastej wyjechaliśmy, a jest po piątej?
No, siedemnasty.
Jest piąta. I najlepsze jest to, że w ogóle nie czuję się tego czasu w trasie.
No, ale przerwy jakieś są.
Czy... Ta, no tak, przerwy, pauzy, spacerki.
Spacerki, chodzenie, wrażenia, emocje.
No, tak po to są takie wyjazdy, no nie?
Proszę, wiatr.
W ogóle jesteśmy w północnej części wyspy <laughs> i się klimat zmienił na maksa.
Część
Chodzę w bluzie, w ogóle wczoraj się kąpałem w oceanie.
No.
To jest jakiś absurd.
Ale zobacz, jakie chmury. W chmurach jesteśmy.
Jesteśmy w chmurach. Nie wiem, czy to dobrze widać? W ogóle teraz mi się wydaje, że cała wyspa tak wygląda, jak ta miejscowa.
No nie. To tylko twoja fanaberia. Tak źle nie może być, przecież nie po to taki kawał lecieliśmy.
Żeby było tak źle. Ale weź, jakbyś tu przyleciał na wakacje i faktycznie byś trafił w takie miejsce, to...
Wiesz, może są fani e, wakacji we mgle.
No tak, ale jak przyjeżdżasz z kraju we mgle, jak u nas teraz jest, to wiesz, padaka to to.
Przyjechaliśmy na kolejny punkt widokowy, ten fajniejszy. No i widoki są naprawdę fajne. Tak to wygląda z mojej perspektywy, no. Czuję się, jakbym był w chmurach i chyba tak dosłownie jest. Nic nie widać, kompletnie nic nie widać. To ja sam sobie wybrałem, że na All Inclusive już więcej nie jeżdżę.
To ładnie jest.
O, jest bardzo ładnie.
Dobrze cię zabrałem.
Ty to zawsze wiesz, gdzie mnie zabrać.
A ja jestem dobrym guidem.
Kolejna pauza na kolejny punkt widokowy. No i już tutaj coś widać, zjechaliśmy poniżej chmur. Zobaczcie sami. O, jak tu przyjemnie, cicho. Pogoda nam się zmienia z minuty, <laughs> już teraz z sekundy na sekundę. Przed chwilą mgła, potem jakieś małe słońce, a teraz mamy deszcz. Znaczy, nie wiem, czy to, czy to z drzew kapie, ale jest mokro.
To drzew. Wąska droga, mokro, wszystko śmierdzi. Przygodą.
Cholera.
Cały dzień w samochodzie o takich wakacjach marzyłeś?
Udało nam się przeżyć <laughs> ten magiczny przejazd.
Nam jak nam, ale temu pojazdowi. Chociaż dziwne dźwięki wydaje, coraz różniejsze, więc...
Ciśniemy w kierunku plaży, będziemy szukać jakiegoś parkingu
Ja wiem, gdzie jest parking, także nie będziemy go nawet szukać.
i, i tam będziemy się osiedlać co najmniej na najbliższe dwanaście godzin.
No, ale już teraz jestem trochę zmęczony tą jazdą, szczerze powiem.
Ja też chyba. Nawet jako profesjonalny pasażer trochę się zmęczyłem.
Za trzysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Tak wygląda nasza miejscówka na nocleg w dniu dzisiejszym. Widzicie, jest sporo miejsca. Jest też kilka innych kamperów. Co do widoków, góry za moimi plecami i niedaleko stąd, w tamtym kierunku mamy plażę. Wydaje mi się, że jest ok. Jestem już na plaży niedaleko naszej miejscówki noclegowej. Widok jest spoko, naprawdę. Ta ściana gór za moimi plecami naprawdę robi robotę. Mamy zachód słońca. Czego chcieć więcej? Chyba skorzystam z chwili i zażyję małego odpoczynku tutaj na plaży. O, a tu jest mój kompan podróży, niezawodny kierowca.
Cały dzień na to czekałem.
<laughs> A co tam masz, Łukaszku?
Nie wiem, jakieś Coca-Cole małe. Mam nadzieję, że nie wybrałeś jakiegoś hajsu. To był fail, jakieś ochyctwo.
<laughs> Na taśmie jest to, że wybieraliśmy to razem. <laughs> Jest, jeden zero. No nic. Czasami nawet zawodowi youtuberzy muszą zrobić sobie przerwę. Widzimy się za chwilę.